Na wystawę Wielka Wojna tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście składają się kapsuły przypominające okopy. Znajdują się w nich elementy nawiązujące do różnych wydarzeń z pierwszej wojny światowej, jak bitwa pod Verdun czy nad Sommą, ale również są kapsuły poświęcone okrętom podwodnym, jak i lotnictwu. Pomysłodawcą ekspozycji jest Marek Zawadka, dyrektor Ośrodka Kultury Wzgórze Zamkowe.
Pomysł autorski <clears throat> od A do Z. Skąd pomysł? To akurat ten kwestia zainteresowań, kwestia jakichś przemyśleń. No i akurat okazuje się, że to też na czasie, bo zdaje się, że niedaleko od nas <clears throat> znów zaczyna coś się dziać i znów ta pojęcie wojny jest pojęciem uniwersalnym. Tutaj chcieliśmy pokazać nieistotne, czy to walczyli Francuzi, Niemcy, Rosjanie, Polacy w trzech armiach. Po prostu chcieliśmy tylko pokazać jeden mały fragment wojny. Tu jak dzieci wychodziły z tego, z tej wystawy, to mówiły, że nic tu nie ma. No właściwie, bo miało tu nic nie być, tak jak w okopach. Nic nie było, tylko człowiek sam ze sobą, ze swoimi myślami, no i z tym, że obok niego giną ludzie.
Wystawę Wielka Wojna Ośrodek Kultury Wzgórze Zamkowe zorganizował z okazji setnej rocznicy wybuchu pierwszej wojny światowej. Ekspozycję można jeszcze zobaczyć, bo przedłużono termin do dwunastego października.
Cieszyło się dużym zainteresowaniem. Szkoły przychodziły, proszono o przedłużenie. Nam to też ułatwia pewne rzeczy planistyczne na, na następny czas. Natomiast tak, z powodu, z powodu dużego zainteresowania do tej pory było tysiąc czterysta osób, wszystkim młodzieży, dlatego że ta wystawa jest skierowana do młodzieży. Każdorazowo po zgłoszeniu oprowadza ją pracownik naukowy, także mają tutaj lekcję muzealną.
Wystawę można oglądać codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do osiemnastej, a w soboty i niedzielę w godzinach od dwunastej do osiemnastej w Galerii Zamkowej. Zajęcia szkolne należy wcześniej zarezerwować. Wstęp jest bezpłatny.
R T B S oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie w w w kropka r t b s myślnik lubin kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Sprawdź naszą ofertę.